Wyglądam trochę dziwnie, bo mam ręcznik w tym, ale wstałam. Jest godzina, nie mam bladego pojęcia, która, bo nie mam nigdzie zegara. Coś koło siódmej trzydzieści i właśnie się wykąpałam. Robię sobie obiad na śniadanie, <laughs> żeby być, bo wiem, że jak zjem teraz ten obiad na śniadanie, to będę najedzona full dzień, a nie chcę jeszcze się zamartwiać tym, że muszę brać jedzenie, bo i tak jest giga problem w ogóle z takimi rzeczami, bo biorę powerbanka, bo muszę go wziąć, bo mój telefon padnie do dwudziestej pierwszej. E, jeszcze po drodze idę kupić kabel i ogólnie w planie mam, nie wiem gdzie go schować, nie mam bladego pojęcia. Albo go schowam, jeżeli komuś uda się wnieść jakąś torebkę, nie wiem. Albo ogólnie myślałam, żeby wsadzić go albo w, albo w majtki, albo w stanik. W sensie on jest dosyć duży, ale będę miała takie pod spódniczką, takie mega przyległe getry, więc może jak go wsadzę z tyłu tutaj, to będzie git. Nie wiem, bo nie ma innej opcji, że ja to gdziekolwiek wsadzę. Nie wiem, zrobię próbę w domu. Muszę go wziąć, bo nie ma szans, że wytrzyma mój telefon bez powerbanka do tak późna. A nie wyobrażam sobie mieć rozładowany telefon na koncercie. I'm sorry, ale nie, nie w tym życiu. Więc no, robię sobie właśnie obiad. Jak <laughs> to w ogóle brzmi. No i biorę ze sobą ogólnie tylko telefon i mam do niego specjalnego case'a na dzisiaj. Z tego względu, że specjalnie kupiłam case'a na sznurku po pierwsze, bo nie mam kieszeni, po drugie, żeby sobie go mieć na szyi e, i że jak będę nagrywała, to nawet jeżeli mi wypadnie z ręki, to i tak zatrzyma się na mojej szyi, a nie gdzieś na podłodze. E, so yeah, zakładam taki case czarny. Kupiłam też pierścionki w Action, żeby było, było takie... Bo ogólnie nie mam nic na ręce, bo będę miała po prostu koszulkę. Chciałam, żeby chociaż było cokolwiek na dłoniach. No, będziemy lecieć. Ja teraz sobie zjem, potem się zacznę malować. No myślę, że w planie mam wyjść tak gdzieś koło dziewiątej trzydzieści. Za dwie godziny. Zobaczymy, czy się tak uda. Bo jeszcze muszę po drodze właśnie wejść do Manu. Manu i tak jest od dziesiątej. E, więc muszę wejść do Manu i w ogóle to jest takie śmieszne, bo ogólnie, tak normalnie w ciągu życia, ja wstaję, słuchajcie, do pracy o godzinie ósmej dwadzieścia trzydzieści. Nie pytajcie, ja chodzę do pracy na dziewiątą. E, wstaję około ósmej dwadzieścia trzydzieści i ja jestem niewyspana. Katastrofa! Dzisiaj obudziłam się o szóstej, po szóstej i już nie mogłam spać i jestem totalnie wyspana, więc jestem ciekawa, jak to będzie. Ogólnie myślę, co sobie wziąć w kolejkę, żeby mi się aż tak nie nudziło może. Nie wiem, może kupię jakieś krzyżówki. Wrócę do was, jak będę się malowała chyba. Bo sobie to tutaj nagram chyba, albo na TikToka, już nie wiem, gdzie to nagram, ale wrócę do was później. Oj. Ogólnie właśnie zabieram się za malowanie, so yeah. Nie wiem, czy będę to nagrywała, bo nie wiem, może nagram jakieś przebitki czy coś takiego tylko. <clears throat> Bo ogólnie chcę się skupić na tym malowaniu i chcę się tak trochę wyciszyć.
Bo potem spędzę cały dzień z ludźmi, so yeah. Więc może nagram jakieś przebitki czy coś takiego. Powiem wam, że jest mega git czasowo, właśnie się pomalowałam. Oh, this is the final look. Nie robię ust, dlaczego? Bo to nie ma sensu żadnego. Jestem pewna, że mi się to zmyje, więc to nie ma żadnego sensu. Blink, blink. Mega mocno się świeci. E, przebieram się właśnie i mam do założenia takie mega obcisłe małe spodenki. <laughs> Getry. I jestem ciekawa, jak ja to założę w paznokciach. I musimy jechać szybko do Manu, więc yeah. So this is the final look. Ogólnie nagrywam dzisiaj przednią kamerką, nie chce mi się tylnią. Takie rajstopy zakładamy. Nie goliłam nóg, więc mam nadzieję, że nie będzie tego widać w tych rajtkach. I tak to wygląda na nodze. Jak ja mam w to wejść? Mam jedną nogę.
Tell me your name. I don't ever wanna let you down. No, I just wanna kiss your lips in the rain. You know I'll pull you closer if you start to drown, drown out. But then my hand meets your thighs with that look in your eyes I can never forget. And then it's back to my room, what a wonderful view, love. And that's when I said, no, Roxanne, why you wanna leave me on my own now? Roxanne, I think we should go, but I'm not sure enough. Roxanne, I'll drive you somewhere far away from out of town. You know I'm falling deep within your eyes like cocaine. I'm hoping that you'll be there when I'm coming down, down, out. And you, you know that you gotta believe me. No, no. And you, you know that we
How we feeling, Polska? Let me see your fucking hands up. Let's go. Light, moonlight, two pills, take one, bye bye. Two was. You fuck all my plans up. Why you calling me for sexting? Tell the people you're my best friend. I don't understand it.
I got this
Słuchajcie, dzień po koncercie. Jesteśmy w naszej, mojej, waszej ulubionej kuchni, która wygląda jak, nie powiem co. Myjemy patelnię. Zapytacie mnie, kochani, zapytacie mnie, Wiktoria, jak było na koncercie? Jak było na koncercie? Opowiadaj. Guys, ja nie mam słów. Ja nie mam słów po prostu. To było... To było najlepsze, co mogło się w ogóle... To była najlepsza rzecz w moim życiu, ten koncert. I swear! Dzięki uprzejmości... Super. Ja pierdolę. Dzięki uprzejmości jednej z moich friends, Patrycji, miałam, słuchajcie, Drugie miejsce. W sensie wchodziłam jako druga na arenę. Czy wy to rozumiecie? Jako druga ze wszystkich osób. To było niesamowite. Wchodziłam również jako druga na płytę, więc ogólnie miałam barierki, co było moim marzeniem na tym koncercie. Oczywiście ja z Patrycją się dogadałam wcześniej. Ja jej i jej narzeczonemu Bartkowi, pozdrawiam, przyniosłam y, bubble tea, a oni mnie właśnie uprzejmie wpuścili w kolejkę. W sensie mi było głupio tak bez tego, bo bez tego pewnie też by to nie tak, że coś za coś. Tylko po prostu mi głupio było bez niczego, tak wiecie. Chciałam się jakoś odwdzięczyć. Więc przyniosłam piwku nam w kolejkę, bo było ultra gorąco, słuchajcie. Było dwadzieścia cztery stopnie i to się może nie wydawać, że to jest jakoś mega ciepło, ale w pełnym słońcu to był dramat, słuchajcie. Pokażę wam zaraz moje ręce, jak wyglądają. Nie wiem, czy to widać. Widzicie moją rękę? Też, o! Tak mnie bolały wczoraj te ręce. Koszmar. Koszmar. Jeden wielki. Ale żyję. Kilka nagrań wam wrzuciłam, nie nagrywałam dużo. W sensie nagrywałam dużo, ale nagrywałam pionowo, więc chyba nie będę wam tego wrzucała tutaj, tylko te poziomy wam wrzucę. E, także tak, czekaliśmy pod areną. Patrycja akurat czekała z Bartkiem od szóstej trzydzieści. Ja przyszłam do nich na wpół do jedenastej około. E, o czternastej przepuścili nas e, do cienia, który okazał się nie być w ogóle cieniem, czy o piętnastej, e, czyli bliżej po prostu wejścia już. Siedzieliśmy sobie. O szesnastej trzydzieści e, otworzyli rejestrację pakietów V I P, czyli odbieraliśmy swoje upominki. Trzeba było e, pokazać swój dowód tożsamości, no i tam skreślali cię z listy i odbierało się upominek, e, który wam zaraz zap-, zaprezentuję. E, no i mogliśmy sobie iść do merchu i tak dalej, i tak dalej. No a o siedemnastej trzydzieści wpuszczali nas już na płytę. E, powiem wam szczerze, że organizacja była świetna. Naprawdę, jeżeli chodzi o e, wpuszczanie na płytę i tak dalej, bo nie była to sytuacja, w której wszyscy naraz wbiegają <laughs> na tą płytę, tylko szliśmy sobie wydzielony, wydzielonymi bramkami, w sensie taką taśmą, e, w parach i naprawdę nie było możliwości, żeby wybiec sobie tak o. E, co za tym sz-, było, szłam w pierwszej parze, więc miałam najlepsze miejsca. W sensie wybrałam, mogłam sobie wybrać jakie miejsca tylko chciałam i miałam najlepsze miejsca imo, y, jakie były możliwe tam. Mega jestem zadowolona. I co jeszcze? No i tak, e, o dwudziestej wszedł support równo, około dziesięć po, y, y, i, f, i support, czyli w Polsce, w Łodzi to był Xavier, on grał do, słuchajcie, dwudziestej czterdzieści, czterdzieści pięć, coś takiego. I około pięć dziesięć po, e, dwudziestej pierwszej, e, weszło Chase Atlantic, także tak to wyglądało. I oni właśnie skończyli około dwudziestej drugiej trzydzieści mniej więcej. E, zagrali wszystkie piosenki, jakie były na setliście, czyli te, których się spodziewałam.
Niestety nie było y, możliwości, bo ogólnie y, Polska sobie przygotowała jakąś akcję i dziewczyny miały kartki z banerami. Coś tam please sing Middle About, ale nie udało się. W ogóle były takie cute rzeczy tam w trakcie koncertu, bo tak. Po pierwsze, dziewczyna rzucała takie laleczki z ich podobiznami i oni je potem brali do rąk, gdzieś sobie je sadzali i w ogóle mega cute to było. Ogólnie jestem zła na jedną rzecz, bo dziewczyna rzuciła jedną z lalek i ona y, chyba nie trafiła na scenę, albo trafiła tak po boku i gość, ochroniarz wziął to, położył gdzieś na boku, a potem rzucił w tłum. So, oni nawet tego nie dostali i to jest mega smutne mimo, y, imo. Z kolei też dziewczyna jedna rzuciła płytę do podpisu i Mazaka i podpisał e, Miti, więc mega fajnie. To jeszcze, no ogólnie sam koncert był niesamowity, mega mi się <laughs> podobało. I tak, i tęskni mi się już trochę. Ja w ogóle mam trochę taki vibe, że ja dalej czekam na ten koncert, a on się już odbył i mam takie w głowie taki mental, że mnie tam nie było. W sensie ja w ogóle po każdym takim dużym koncercie <laughs> tak mam, że trochę, trochę mnie tam nie było, ale tam byłam i to było w ogóle niesamowite. Ja ogólnie kiedyś nie nagrywałam na koncertach, ale potem żałuję, że nie nagrywałam, bo nic nie pamiętam z tych koncertów i mega chciałabym mieć dużo nagrań, dlatego teraz całkiem sporo nagrywam i no i to jest fajne. Nagrywajcie na koncertach, nie, niech was ludzie nie hejtują, że siedzicie tylko ciągle z telefonem, bo to jest wasza pamiątka. Bo ja na przykład żałuję, że nie nagrywałam, bo nie pamiętam dużo, dużo rzeczy. Hejka, pokażę wam teraz tego boksa, którego dostaliśmy. E, ja miałam akurat bilet V I P C cztery G A, czyli bilet V I P ten taki najdroższy, e, na płycie stojący. Czyli miałam w tym pakiecie najwcześniejsze wejście ze wszystkich V I P-ów, ogólnie najwcześniejsze ze wszystkich biletów. No i też właśnie taki oto pakiet, taki oto prezent. Dostawaliśmy je w takich torebkach i w tej torebce znajdował się taki box. Jest on fioletowo-biały. Mamy taki napis. C cztery Chase Atlantic Lost in Heaven. I jak go otworzymy, to wypadają nam plakaty. To jest właśnie ten plakat, ta rzecz, yy, za którą zapłaciłam tyle pieniędzy. I mamy tutaj plakat z auto-, autografami. Yy, jest niestety bez jednego autografu, dlatego że, yy, jeden z członków zespołu, czyli Clinton, miał jakiś czas temu wypadek samochodowy i nie było go na koncercie w Polsce, no a oni podpisują te plakaty tego samego dnia, co jest koncert, więc nie mam jednego podpisu, ale trudno, damy radę, przeżyjemy. Ogólnie te plakaty są z mega fajnego materiału, bo one są takiego, nie wiem czy to zobaczycie, takiego foliowego. Cool, bo się nie pogniotą aż tak bardzo i nie mogą się tak, wiecie, pomoczyć i tak dalej. Tu jest kolejny plakat i ostatni jest taki, też mega śliczny. Jako bilet V I P na wstępie dostawaliśmy też takie plakietki i one są mega spoko, bo one są Plastikowe. Więc one też się nie podrą, to nie jest zwykły kartonik, więc takie coś już wiecie, fajniejszego. Takie były opaski na wejściu, też właśnie e, V I P-y miały podzielone opaski i właśnie V I P-y C cztery G A dostawały czarne opaski, e, V I P-y Aura dostawały e, fioletowe opaski. Ogólnie ja swoją zerwałam, bo nie mogłam jej odczepić. Boks w środku wygląda tak. Tutaj mamy taką oto przypinkę. Właśnie ona też była w zestawie i trzy takie holo naklejki. Taka, taka i taka. Niedobra?
Dobre.
Tak?
Zajebiste dla mnie. Czym?
I wiesz, czym pachnie?
Maliną, kokosem.
Pachnie tym, ale piłam kiedyś coś, coś co tak smakuje.
Ja też tak piłem coś, no.
Może to już kiedyś było w sprzedaży. Wydaje mi się, że piłam coś takiego. No i w sumie jeżeli chodzi o ten pakiet V I P, to, to by było na tyle. W kolejce też od takiej mega cute dziewczyny dostałam bransoletkę. Jedna jest z napisem Chase Atlantic, a druga jest taka o. Muszę w końcu na jakiś koncert zrobić takie bransoletki, bo to jest mega cool w ogóle. No i zakupiłam dzisiaj cztery ramki, żeby właśnie trzy są na te plakaty, jedna jest taka dodatkowa, bo nie wiem, czy czegoś nie wydrukuję sobie. I właśnie, żeby schować te plakaty, żeby je obramować. One są większe, te ramki, i nie wiem, jak to teraz, kurde, wyrobić, zrobić. To będzie takie brzydkie trochę. Nie wiem, czy nie dam tego na jakąś białą kartkę pod spód, bo nie ma nigdzie ramek w takich wymiarach, jak jest to coś. Więc tak, chyba więcej nic już nie mam wam do dodania na temat koncertu i vloga koncertowego. Było mega fajnie i to chyba do tej pory był najlepszy koncert, na jakim byłam. Yy, miałam super miejsca, poznałam super osoby i bawiłam się mega świetnie, więc no i tak, widzimy się na następnym koncercie.